Jesteśmy już w jedenastym oddziale. Wielkie dzięki dla całego Lidzbarka Warmińskiego. W końcu udało się wprowadzić nasz projekt również na teren tej gminy. Bardzo się cieszymy, czekamy na kolejne nowe miejsca, bo dla nas to wielka przygoda i mamy ogromne możliwości pokazać w każdym miejscu na Warmii i Mazurach oraz na Dolnym Śląsku to, że siatkówką można fajnie się bawić. Dla nas ogromne doświadczenie i nobilitacja, że pod nasze skrzydła zawitają kolejni młodzi sportowcy i mam nadzieję niedługo adepci siatkówki. dwudziestego piątego maja specjalnie dla Was trening otwierający grupę w Lidzbarku Warmińskim. Zapraszamy wszystkich, kto tylko ma ochotę, chciałby spróbować. Będę ja, będzie Maciek Dobrowolski. Zrobimy wszystko, żebyście się fajnie bawili.